Jednym z najbardziej wpływowych wynalazców w historii świata był Nikola Tesla. Jednak spuścizna utalentowanego inżyniera jest naznaczona dziwnym i burzliwym życiem, ale to nie umniejsza technologiom, które odkrył. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się bliżej życiu i wynalazkom tego geniusza. Tesla był niezwykle wrażliwy na bodźce zewnętrzne. Twierdził, że słyszy grzmoty z odległości kilkuset kilometrów. Słyszał nawet tykanie zegarka kieszonkowego trzy pokoje dalej lub muchę lądującą na stole. Opisał dźwięk lokomotywy oddalonej o pięćdziesiąt kilometrów jako ogłuszający. Miał też fantastyczną pamięć fotograficzną i bujną wyobraźnię. Mógł wizualizować w trzech wymiarach, kiedy dorósł. Był w stanie mentalnie zwizualizować cały wynalazek i przetestować alternatywy, nawet ich nie zapisując. Wyobraził sobie swój silnik elektryczny podczas spaceru. Geniusz widział swój własny umysł jako niezgłębioną tajemnicę. Tesla miał nawyki żywieniowe, które wielu ludzi uznałoby za dziwne. Na przykład każdego wieczoru nosił białe rękawiczki na kolację. Obliczał objętość jedzenia na widelcu przed ugryzieniem. Wyobraźcie to sobie. Tesla nie czerpałby żadnej przyjemności z jedzenia. Unikał napojów alkoholowych, tytoniu i kobiet. Tesla był wysokim, ciemnowłosym mężczyzną o niebieskich oczach z wyrafinowanym gustem i manierami. Był popularny wśród kobiet, jednak pozostał w celibacie. Uważał, że seks zakłóca pracę mężczyzny. Nie lubił również akcesoriów kobiecych, w tym pereł i biżuterii. Jego przyjaciele rzekomo przedstawili go pięknej dziewczynie na przyjęciu, w którym uczestniczył. Była inteligentna i zabawna, ale nosiła kolczyki. Z tego powodu trudno mu było się z nią porozumieć. Wysłał też swoją sekretarkę do domu na cały dzień, ponieważ miała na sobie perły. No i to jego przywiązanie do gołębi. Tesla twierdził, że jest w stanie komunikować się z gołębiami, które karmił w Nowym Jorku. Zabierał ranne z powrotem do swojego mieszkania ku irytacji innych gości hotelowych, którzy w końcu skarżyli się na hałas i zapach. Ze wszystkimi jego dziwnymi nawykami nic dziwnego, że wiele osób myślało, że jest szalony. Tesla mógł być w spektrum autyzmu. Według niektórych u Tesli zdiagnozowano by dziś zespół Aspergera. Miał zaburzenia obsesyjno-kompulsywne, które zrujnowały jego reputację. Nie znosił okrągłych przedmiotów, biżuterii i dotykania czyichś włosów. Tesla był intensywnie skoncentrowany na swojej pracy. Twierdził, że wystarczą mu tylko trzy godziny snu.
Mimo braku snu i intensywnej pracy dożył osiemdziesięciu siedmiu lat. Tesla miał obsesję na punkcie liczby trzy i liczb, które można przez trzy podzielić. Mył ręce trzy razy z rzędu. Okrążał swój budynek trzy razy przed wejściem. Przed każdym posiłkiem wycierał stół i sztućce osiemnastoma chusteczkami. Był również przerażony zarazkami, ponieważ jako nastolatek miał cholerę. Irytujące osobiste nawyki Tesli nie powstrzymały go przed zmianą świata, jednak nic nigdy nie przyszło mu łatwo. Był działaczem na rzecz energii odnawialnej sto dwadzieścia lat temu, na długo zanim stała się modna. W tysiąc dziewięćsetnym roku Tesla omawiał wykorzystanie mocy słońca i wiatru. Ludzie zbyt szybko i nieefektywnie wyczerpywali zasoby Ziemi. Tesla rozpoczął swoją karierę w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku, pracując dla Continental Edison Company w Paryżu. W ciągu dnia instalował żarowe systemy oświetleniowe zasilane prądem stałym Edisona. W wolnym czasie eksperymentował z projektami silników prądu przemiennego. Trwało to przez dwa lata, dopóki Tesla nie został przeniesiony do nowojorskiej Edison Machine Works. Tesla wyjaśniał swoje pomysły dotyczące prądu przemiennego słynnemu amerykańskiemu wynalazcy, ale Edison nie był zainteresowany. Wkrótce potem Tesla zrezygnował, a ścieżki obu mężczyzn rozeszły się. Tesla złożył wniosek o siedem patentów w U S A w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku, opisując kompletny system prądu przemiennego oparty na jego silniku indukcyjnym. Kilka miesięcy później Tesla przekonał wielu ekspertów, że system zasilania prądem zmiennym jest nie tylko wykonalny, ale znacznie lepszy od prądu stałego. Na początku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku zwolennicy Edisona poczuli się autentycznie zagrożeni. Upierali się przy swoich twierdzeniach, że prąd przemienny jest niebezpieczny, jednak Tesla się nie poddał. Spekulował, jak zwiększyć ten efekt, aby przesyłać bezprzewodową moc i informacje na dużym obszarze, a może nawet na całej Ziemi. J P Morgan, słynny finansista, dowiedział się o przekonaniach Tesli w tysiąc dziewięćsetnym roku. Mając nadzieję na czerpanie zysków z przyszłości telegrafii bezprzewodowej, natychmiast zainwestował sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów w przeniesienie laboratorium Tesli na Long Island w celu zbudowania pilotażowej fabryki światowego systemu bezprzewodowego.
Konkurencyjny naukowiec Guglielmo Marconi wykonał pierwszy na świecie transatlantycki bezprzewodowy sygnał telefoniczny zaledwie kilka miesięcy po budowie. Pomimo faktu, że Marconi wykorzystał siedemnaście patentów Tesli, aby osiągnąć swoje cele, rozwój sytuacji głęboko zaniepokoił inwestorów Tesli, ponieważ plany Marconiego były znacznie mniej ambitne pod względem skali. Jego aparatura była również znacznie tańsza. Tesla zdawał sobie sprawę, że sukces jego konkurencji znacznie zmniejszył prawdopodobieństwo dodatkowych inwestycji w jego własny, znacznie większy projekt. Osiągnięcia związane z budową elektrowni masywną drewnianą wieżą szybko wyczerpały początkowe fundusze inwestycyjne. Podczas budowy Wardenclyffe zespół kilkakrotnie testował swoją wieżę, a wyniki były bardzo zachęcające. Jednak projekt szybko pochłonął osobiste oszczędności Tesli i stawało się coraz bardziej jasne, że nie pojawią się żadne nowe inwestycje. Po wyczerpaniu wszystkich praktycznych opcji finansowania, prace budowlane zostały wstrzymane w tysiąc dziewięćset piątym roku. Takie wieże zasypywałyby kulę ziemską, nasycając ją darmową elektrycznością i komunikacją bezprzewodową. Zamiast tego futurystyczny potencjał obiektów leżał uśpiony przez ponad dekadę, aż do ostatecznego rozebrania wieży na złom w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Gdyby Wardenclyffe został ukończony, Tesla mógłby zmienić bieg historii. Funkcje wielkich piramid w Egipcie od dawna są owiane tajemnicą, a naukowcy dopiero niedawno zaczęli odkrywać prawdę. Jedną z największych tajemnic jest źródło energii wykorzystywane do budowy piramid. Tesla zaczął się zastanawiać, czy piramidy zawierają jakąś zaawansowaną technologię. Nabrał przekonania, że moc piramidy jest związana z elektromagnetyzmem i poświęcił czas oraz wysiłek na ujawnienie tajemnicy. Wierzył, że piramidy mogą przechowywać i przesyłać energię elektryczną, która może być następnie wykorzystana do zasilania pobliskich obszarów. Co więcej, Tesla postawił hipotezę, że kamienie i materiały użyte do budowy Wielkiej Piramidy posiadają właściwości, które pozwoliły im przechwytywać energię zarówno ze Słońca, jak i Księżyca. Według Nikoli Tesli lokalizacje piramid zostały wybrane w oparciu o prawa rządzące tym miejscem. Wieża Tesli i piramidy zostały zbudowane na warstwach wodonośnych, co sugeruje, że technologia elektryczna Tesli była prawie identyczna z tą zastosowaną przy budowie Wielkiej Piramidy.
Z liczbą ponad siedmiuset wynalazków na swoim koncie szokujący jest fakt, że Tesla zmarł bez grosza przy duszy. Tym jednak kończymy dzisiejszy odcinek. Pamiętaj o subskrypcji naszego kanału i włączeniu powiadomień. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!